Jarek Adamski, Silesia24. Dzień dobry Państwu raz jeszcze. Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego, jest naszym gościem. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Szczęśliwy, wyspany?
Niewyspany, ale bardzo zadowolony.
A prezydentura Andrzeja Dudy to jest szansa na stabilną Polskę, jak mówicie?
Tak, tak, zdecydowanie tak. To jest, tak jak pan redaktor to ujął, to jest stabilna Polska. To już nie szansa, to już jest stabilność, to już jest bezpieczeństwo. I bardzo się cieszę, że nasi obywatele, nasi mieszkańcy tak zadecydowali. Trudne wybory, ale tutaj...
A spodziewał się pan, że będzie większa wygrana, lepsza wygrana Andrzeja Dudy?
Ja mówiłem, że to będzie właśnie tak balansowało 2-3%, mniej więcej tak to czułem wewnątrz. Nie mam oczywiście tam dostępu do badań, ale tak jakiś taki, można powiedzieć, zmysł polityczny mi to podpowiadał, że będzie ciężko, ale trzeba będzie się pilnować do samego końca i ciężko pracować i zawsze ta ciężka praca przynosi efekty.
A my jesteśmy, panie marszałku, tak podzieleni już w tej chwili?
Nie, panie redaktorze, ten cały, w mojej ocenie ta teza o podziale to jest troszkę na wyrost, ponieważ jest dwóch kandydatów, tak? Każdy ma prawo do skorzystania z wolności obywatelskiej, z tego głosu, który może jej oddać, i oddaje na kandydata A lub B. Wygrywa kandydat A, B przegrywa. To o jakim podziale my tu mówimy? To jest czysta matematyka.
No to będziemy się lubić, kochać i wspierać, czy będziemy się dalej kłócić?
Ale wie pan, to zależy od człowieka, od tego, jaką ma mentalność, jakie ma podejście. Szanujmy wyroki demokracji, czy się nam one podobają, czy nie. Ja na przykład nigdy nie przepadałem za Platformą Obywatelską, ale też w Polsce rządzili i też te wyroki szanowałem. Decydowali o tym mieszkańcy, decydowali o tym obywatele. Uważałem, że to jest złe dla Polski, dla Śląska. No ale takie były wyroki, jakie były. Każdy ma swój czas, żeby pokazać, że rządzi skutecznie. I myślę, że prezydent Andrzej Duda pokazał, że w tym trudnym czasie jeszcze covidowym, tej epidemii w skali kraju, pandemii w skali świata i kryzysu gospodarczego w skali świata, jest dobrym gospodarzem, który dba o interesy Polski.
I że stabilizuje.
Stabilizuje, zdecydowanie.
Panie marszałku, pan się zmartwił, jak pan zobaczył wyniki ze Śląska? Bo tutaj jednak Rafał Trzaskowski wygrał.
Nie, wiadomo, że to daje jakieś pole do myślenia, dlaczego tak się dzieje, tak? Ale z drugiej strony to też inny charakter, no bo jak popatrzymy na te wybory 2 tygodnie temu, to prezydent Andrzej Duda wygrywał w wielu miastach na Śląsku, co na przestrzeni historii jakichkolwiek innych wyborów to się też nie zdarzało, więc trudno wyciągać tutaj takie zero-jedynkowe wnioski i przekaz, że nagle śląskie miasta są przeciwko prezydentowi. Wiadomo, że to jest pewien ranking polityczny i też nastrojów. Bardzo wysoka frekwencja.
Bardzo wysoka,
Mnie osobiście cieszy jeden fakt, panie redaktorze, 10,4 miliona głosów.
Jak sobie dzisiaj z rana szybciutko prześledziłem historię, historyczne wybory 1990 rok, Lech Wałęsa 10,6 milionów zdobył głosów, więc zabrakło raptem 200 tysięcy, żeby, no można powiedzieć, uzyskał bardzo duży mandat zaufania społecznego w całym kraju.
Panie marszałku, jak się panu pracuje z radnymi Platformy Obywatelskiej?
Wie pan co, trudno mówić tutaj o jakimś modelu współpracy. Ja też nie widzę żadnych inicjatyw z ich strony, które by były bardzo merytoryczne. No przeważnie to jest próba grania na jakichś naprawdę niskich instynktach politycznych, co przykre, ja zachęcam nawet z tego miejsca do współpracy. Zawsze te merytoryczne pomysły rozpatruję w sposób bardzo wnikliwy i gdy takie się będą pojawiać, będziemy takie starania czynić, ale przez te półtora roku, będąc marszałkiem, ani razu nie słyszałem niczego, co było konstruktywne. Z przykrością notowuję ten fakt, bo za bardzo dużo polityki. Ja też powiedziałem, że niektórym radnym się pomyliły adresy, że Ligonia 46 to nie Wiejska i tu rozwiązujemy problemy mieszkańców.
A pan marszałek w tej chwili o kim mówi?
O radnych Platformy Obywatelskiej, posłach, którzy też przyjeżdżają, ale też, no bo pana posła nie było bardzo długo, chyba pierwszy raz go widziałem w sejmiku od półtora roku, nagle przed wyborami się obudził z zimowego snu i chciał się pokazać, ale naprawdę pomylił adresy razem z jego radnymi, którzy go wspierali.
Myślałem, że o pośle Wojciechu Sałudze.
Myślę, że Śląsk ma dużo problemów, dużo spraw do załatwienia i nam potrzeba tutaj spokoju i pracy merytorycznej, realizacji budżetu, wydatkowania budżetu, a pragnę przypomnieć, że za 2019 rok mieliśmy najlepsze wykonanie od 18 lat, co myślę, że pan Saługa no niestety nie może się takim wynikiem pochwalić.
Panie marszałku, to właśnie o to pytam, jak będzie wyglądała ta współpraca, bo mamy 3 lata do kolejnych wyborów i to będą 3 lata kłótni, czy to będą 3 lata jakiejś jednak normalnej współpracy i rozmów?
Nie, no panie redaktorze, z mojej strony tutaj nigdy nie było jakiejś woli kłótni, tak, na poziomie tego samorządu regionalnego. Wręcz przeciwnie, ja jestem otwarty na tą dyskusję. Uważam, że argumentacją i logiką jesteśmy w stanie się obronić w każdej sytuacji i też pokazywać tą dobrą zmianę, która zachodzi na tym szczeblu regionalnym. I myślę, że ten trudny czas COVID-19 pokazał, że patrzymy na region w sposób zrównoważony, że nawet ostatni fundusz solidarnościowy, który został stworzony dla szpitali powiatowych, na wniosek radnych, myśmy tych pieniędzy w budżecie poszukali, chociaż ta sytuacja, wiadomo, nie jest tak dobra jak w 2019 roku i pokazuje, że można mówić jednym głosem, więc no zachęcam z tego miejsca do mówienia głosem w wielu sprawach, bo budżet jest jeden. My z tego tytułu utrzymujemy koleje śląskie, utrzymujemy instytucje kultury, utrzymujemy szpitale, budujemy drogi, no one nie mają barw politycznych.
Panie marszałku, a tych pieniędzy będzie więcej na szpitale właśnie, bo szykuje nam się jesienią, jak mówi minister Szumowski, druga fala, a w przyszłym roku wiadomo, że te szpitale będą potrzebowały większych pieniędzy.
Będą potrzebowały więcej pieniędzy. To są kwestie też NFZ-u, które strona rządowa tutaj musi określić, jak to będzie wyglądało w 2020 roku.
Wiadomo, że ten 2021 rok, oczywiście o tym mówię, 2020 rok pokazuje, że jest trudnym rokiem dla szpitali, ale COVID-19 zaskoczył cały świat. Uważam, że Śląskie dało radę. Myśmy przekierowali ponad 250 milionów na szpitale w województwie śląskim w różnych wariantach, w różnych formułach finansowych. Co więcej, utrzymujemy ponad 45 jednostek o charakterze medycznym, z czego 30 to są szpitale. No to jest największa grupa medyczna w kraju i póki co to wszystko się spina pomimo różnych trudności. I w tym trudnym czasie sobie daliśmy radę i jestem przekonany, że sobie damy radę też w przyszłym roku.
Panie marszałku, pan jest zwolennikiem tego centralistycznego modelu zarządzania gospodarką województwem, to znaczy zarządzania województwem śląskim z Warszawy, czy wolałby pan jednak, żeby marszałek miał większe możliwości?
Czyli ja nie będę, jakby to powiedzieć, teraz zastanawiał się, jakie by były większe możliwości. Oczywiście mamy taki model, jaki mamy. Ja bardziej jestem tutaj zawsze skupiony za tym, żeby więcej kompetencji było tych naprawdę stricte twardych, które mamy wpływ w regionie. I na pewno tutaj takie stanowisko niejednokrotnie prezentuję. Model centralistyczny w wielu obszarach się często też się sprawdza, bo myślę, że przykład zarządzania kryzysowego przy COVID-19 pokazał, że no, przekazanie tych kompetencji na rzecz prezydentów i burmistrzów uważam, żeby się kompletnie nie sprawdził, bo strona rządowa naprawdę dała tutaj potężne wsparcie, wszyscy o tym dobrze wiemy. Jak to się działo na zachodzie Europy, dobrze widać, ale są obszary, które uważam, można powiedzieć, samorząd regionalny powinien mieć więcej kompetencji. Mamy ich dość dużo, ale z drugiej strony tych zadań też jest bardzo dużo, różnorodnych, zróżnicowanych.
To gdzie te większe kompetencje powinny się znaleźć? W jakich obszarach?
No myślę tutaj, jeżeli przykładowo kwestia związana ze zdrowiem, czyli wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który wskazuje de facto, jeżeli chodzi o NFZ, jeżeli chodzi o środki, które są przekazywane, że my na przykład nie powinniśmy pokrywać strat szpitali, bo de facto nie odpowiadamy za politykę zdrowotną. Owszem, wykonujemy, utrzymujemy szpitale, dokładamy, ale stricte nie mamy wpływu na wysokość kontraktów z NFZ-em. I Trybunał to stwierdził, że rząd ma 18 miesięcy, żeby w tym zakresie wypracować takie regulacje, które będą odpowiednie do samorządu. I uważam, że to jest dobry wyrok, ponieważ jest to duży problem społeczny i duży problem gospodarczy, który musimy rozwiązać. Sytuacja śląskich szpitali jest naprawdę, pomimo tych trudności, przyzwoita. Ale z drugiej strony myślę, że takie regulacje, które strona rządowa musi wypracować, będą dobre dla społeczeństwa i też pokażą, kto za poszczególne obszary w 100% odpowiada, tak? Bo z jednej strony inwestujemy w szpitale, pokrywamy długi, pokrywamy pewne zobowiązania, a z drugiej strony nie mamy wpływu na politykę zdrowotną.
No właściwie od lat wiecznie pokrywamy długi.
Ale myślę, że z drugiej strony wyrok Trybunału no, zobliguje stronę rządową do tych działań i dla nas to jest bardzo ważny sygnał, jak to powinno być regulowane. Jestem przekonany, że w tej sprawie będzie.
Jak to województwo będzie wyglądać w najbliższych miesiącach, panie marszałku?
A czyli wygląda bardzo przyzwoicie pomimo tej trudnej sytuacji, panie redaktorze. Nasz region, uważam, to jest region ludzi pracowitych, zdeterminowanych.
o takiej genie pracowitości i trafiają cały czas regularnie i będą trafiać.
Pieniądze trafiły do przedsiębiorców?
Tarcze działają. My na poziomie tym regionalnym, nasza tarcza działa. Mnóstwo wniosków spływa na nasze działania, które przygotowaliśmy. No, przykład działania 3.2 Śląskie Centrum Przedsiębiorczości, gdzie te bezzwrotne dotacje dla przedsiębiorców wpłynęło najwięcej wniosków w historii, 2300 wniosków w tym naborze. Naprawdę mamy mnóstwo pracy i staramy się te pieniądze wypłacać.
Ale to znaczy, że jesteśmy takim regionem, który jest spokojny i nie musi już myśleć o tym, co się stanie jesienią?
Nie, nie, nie. Cały czas musimy tutaj, można powiedzieć, mieć na pulsie tą sytuację i poszukiwać tych środków. Udało się nam się w ramach kończącego się RPO znaleźć jeszcze te środki, poprzesuwać, ogłosić konkursy, ogłosić też wsparcie dla szpitali. Ja pragnę przypomnieć, że byliśmy jednym z trzech regionów w skali całej Unii Europejskiej, który otrzymał zgodę Komisji Europejskiej na przesunięcia w regionalnym programie operacyjnym, co pokazuje taką skuteczność w zarządzaniu, we współpracy pomiędzy Brukselą, Warszawą a Śląskiem, ponieważ no, ten trójstyk tak musi działać.
A pan się spodziewa, panie marszałku, pan się spodziewa w kolejnych latach znacznego wsparcia ze strony środków unijnych dla Śląska?
Tak, tak, zdecydowanie, ponieważ jak popatrzymy sobie teraz na tą perspektywę nową 2021-2027, toczące się negocjacje, to pojawiają się trzy źródła, tak, czyli de facto polityka spójności, Fundusz Sprawiedliwej Transformacji i Fundusz Odbudowy. To są gigantyczne kwoty i myślę, że w tym drugim półroczu 2020 będziemy więcej wiedzieć, szczególnie w czwartym kwartale, jak te środki będą poukładane, jak będziemy nimi zarządzać, jaką pulą dla rozwoju, tym bardziej, że sytuacja COVID-19 no, dotknęła całą Europę.
W co musimy teraz inwestować w województwie śląskim?
Ja myślę, że to i tak cały czas inwestujemy, ale uważam, że powinniśmy dywersyfikować tą działalność gospodarczą, bo sytuacja z COVID-19 pokazała, że trzeba mieć bardziej elastyczną gospodarkę, która nie jest ukierunkowana na 3-4, można powiedzieć, dyscypliny gospodarcze czy obszary, tylko żeby tych obszarów było więcej i mocno wspierać małe i średnie przedsiębiorstwa, które potrzebują tego kapitału.
Drogi, transport, szpitale? A pan będzie wspierać kolej metropolitalną i metropolię w tym pomyśle?
Raczej no, dla mnie kolej metropolitalna, panie redaktorze, to póki co Koleje Śląskie i tak tą funkcję już wypełniają. To są bardzo potężne kwoty, które my, można powiedzieć, przekazujemy na rzecz Kolei Śląskich. Dzięki temu mamy najniższe ceny biletów praktycznie jako przewoźnik regionalny w skali kraju, więc kolej metropolitalna, cały czas toczymy rozmowy z metropolią o poziomie finansowania na przyszły rok. Mam nadzieję, że metropolia dołoży tych środków z prostej przyczyny, że przecież wozimy tych samych mieszkańców. Mówienie o kolei metropolitalnej to jest bardziej pytanie zdecydowanie w kierunku tutaj przewodniczącego, jaką mają wizję i skąd środki pozyskają na te projekty, bo póki co to Koleje Śląskie przewiozły w 2019 roku prawie 20 milionów pasażerów, a my chcemy rozwijać Koleje Śląskie, to jest dobry, sprawdzony przewoźnik.
No i musimy je rozwijać, bo ostatni wypadek na węźle w Giszowcu sprawił, że właściwie bez tych połączeń ludzie nie mają jak dojechać choćby z Tychów do pracy.
Tak, tak. I tutaj zwiększyliśmy pojemność tych taborów, które obsługują te linie i z tych informacji, które nam tutaj koleje przekazują, to jest, można powiedzieć, powrót po tym covidowym czasie Coraz więcej klientów de facto kolei wraca, bo ten czas marca, kwietnia, kiedy połączenia były wyłączone, to też finansowy czynnik taki negatywny, ale tu też koleje oczywiście śląskie otrzymały wsparcie. My myślimy o zakupie kolejnego taboru, o rozszerzeniu działalności, poszerzeniu.
A macie na to wszystko pieniądze?
Będziemy poszukiwać w ramach, tak jak powiedziałem, Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, Funduszu Odbudowy. To są źródła, gdzie można pozyskać tani kapitał.
Bo rozumiem, że COVID negatywnie wpłynął na finanse samorządów, w tym na finanse Urzędu Marszałkowskiego.
Może nie tak strasznie, wie pan co, bo musimy się taką mądrością etapu, jakby to powiedzieć, podzielić. Nie można dzisiaj wyciągać wniosków, jak ten rok 2020 się zamknie, bo już tam niektórzy wieszczyli już tam w marcu, w kwietniu po prostu totalny kryzys, który by spowodował naprawdę
No i kilka milionów bezrobotnych.
kilka milionów bezrobotnych. Mamy lipiec. Sytuacja generalnie, jeżeli chodzi o bezrobotnych, jest pomimo zwiększającego się w jakimś stopniu parotysięcznym odsetku osób, które są zarejestrowane, relatywnie dobra, chyba 86 tysięcy osób jest zarejestrowanych na 30 czerwca i w czerwcu się zarejestrowało o połowę mniej niż w maju, więc ta sytuacja się stabilizuje. Nasze dochody za pierwsze półrocze też mają dość dobre wykonanie. Oczywiście chcieliśmy, żeby były większe, no ale ta sytuacja covidowa spowodowała, że wiadomo, przedsiębiorstwa przestały działać w kwietniu, w szczególności i w marcu. Mamy tych dochodów troszkę mniej, ale nie tak jak wieszczyli niektórzy eksperci. I poczekajmy do końca roku, jak ten drugi rok, szczególnie tarcze antykryzysowe, które zaczęły działać i te pieniądze pompują w rynek.
Panie Marszałku,
Myślę, że to będzie czwarty kwartał odpowiedzią na to, w jakiej sytuacji jesteśmy.
Panie Marszałku, pan jest zdrowy, Adam Małysz też jest zdrowy. To co, promujemy śląskie?
Zawsze, wszędzie i gdzie tylko możemy, bo Śląskie naprawdę jest ciekawe, jest zielone i cieszę się, że no, taka osobowość, jaką jest Adam Małysz, tutaj promuje i przede wszystkim, że wrócił do zdrowia bardzo szybko, to pokazuje, że jest w bardzo dobrej formie.
To będą wakacje promowania śląskiego?
Tak, odczarowujemy ciągle ten relatywnie mit Śląska jako miejsca, gdzie jest przemysł ciężki. Owszem, on nadal jest w dużej mierze, ale relatywnie mamy mnóstwo ciekawych, zielonych terenów. Jura Krakowsko-Częstochowska, szlak zabytków techniki, jak sobie popatrzymy tutaj przez centrum, Podbeskidzie, Żywiecczyzna, Śląsk Cieszyński, Kraina Górnej Odry. To są na pewno ciekawe, interesujące miejsca, gdzie można przyjechać, dobrze spędzić czas. Tam jest zielono, bezpiecznie.
No to co? Zapraszamy do Śląska.
Zapraszamy.
Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie marszałku.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję państwu.